Kabaretowe popisy Artura Barcisia i Cezarego Żaka, aktorów znanych z najpopularniejszego obecnie w Polsce serialu Rancho, koncert zespołu Oela oraz grupy Vox, prezentacje artystyczne uczestników zorganizowanego przez Miejski Ośrodek Kultury, Sportu i Rekreacji w Czchowie, konkursu dla wokalistów Majstersztyk 2014, liczne konkursy, degustacja potraw regionalnych i dużo dobrej zabawy. Tak w telegraficznym skrócie można opisać tegoroczne Dni Czchowa. Oczywiście to nie wszystko, bo po raz kolejny zorganizowano akcję Kup książkę dla biblioteki. Przygotowano także wiele atrakcji dla dzieci. Impreza ma charakter integracyjny.
Powiem tak, to jest sztandarowa impreza od kilkunastu, od kilkudziesięciu lat, odkąd powstała samorządność właściwie od lat 90. Co roku w lecie taką imprezę organizowaliśmy. Ona ma różny charakter, ale przede wszystkim po to, żeby pokazać, że nasze walory tutaj nie tylko te turystyczne, czy zabytki, czy walory też krajobrazowe lub naturalne, ale też żeby pokazać, jacy tu są ludzie. Więc kiedy przychodzi praca, pracujemy i to ciężko przez cały rok, ale jest okres wakacji, dużo ludzi nas odwiedza, znajomych, przyjaciół. Chcemy pokazać, że potrafimy się też dobrze bawić.
Dni Czchowa, podobnie jak wcześniej Jazz Baszta Festival, to imprezy, które wpisują się w strategię rozwoju gminy i są swego rodzaju wabikiem dla turystów, którzy znowu chętnie odwiedzają latem te strony. W tym roku w Czchowie na gościnnych występach pojawili się Artur Barciś i Cezary Żak. Aktorzy z Rancza chętnie opowiadali o swojej pracy, dawali także autografy. Cezary Żak tłumaczył, że serial Rancho to krzywe zwierciadło Polski. Wspominał także czasy kręcenia miodowych lat.
No, Miodowe Lata były sitcomem kręconym na żywo z publicznością. Ta publiczność przychodziła przecież na żywo, żeby nas oglądać w teatrze. I to było nagrywane, więc poza tym to jest inny gatunek zupełnie telewizyjny, sitcom, a serial telewizyjny. Bo Rancho jest serialem telewizyjnym też takim kręconym przez 13-odcinkowo rocznie. Chociaż niektórzy myślą, żeby to kręcimy na okrągło, ponieważ powtórki są rzeczywiście, można powiedzieć, całą dobę. Ale nie, to są nie do porównania rzeczy.
Proboszcz i wójt w jednej osobie ubolewał, że Polacy nie mają dystansu do siebie, nie potrafią się śmiać ze swoich przywar, ułomności.
My nie mamy w ogóle poczucia humoru. Ja uważam, że Polacy mają tak słabe poczucie humoru i niestety gust Polaków jest coraz gorszy, nad czym ubolewam, a uprawiam ten zawód już 30 lat i wiem, jak było kiedyś i wiem, jak jest teraz, no ale robimy, co możemy z aktorami w teatrze, w którym pracuję, żeby ten gust naprawiać, chociaż czasami uważam, że to jest praca syzyfowa niestety.
Artur Barciś opowiadał o swojej pracy na planie serialu. Mówił, że jego zdaniem scenariusz napisany jest doskonale. Twórcy serialu chętnie przyjmują sugestie aktorów.
Scenariusza w ogóle nie trzeba nic zmieniać, dlatego że on jest napisany doskonale i Jeżeli się tam coś zmieni, to zmieni się klimat, zmieni się rytm. Nie trzeba nic zmieniać. Po prostu to jest bardzo dobry scenariusz. A teraz ja jako aktor wniosłem różne rzeczy na samym początku serialu. Na przykład wymyśliłem sobie ten tupecik, bo kiedyś spotkałem takiego urzędnika właśnie w gminie, który miał taki tupecik, wszyscy się z niego śmiali, a on był przekonany, że nikt myśli, że wszyscy myślą, że on ma prawdziwe włosy. I to mi się podobało, taki rys charakterystyczny. Dodałem mu taki lekki seplen, on mówi troszeczkę takim językiem. Żeby był charakterystyczny, bardzo mi zależało na tym, żeby nie był podobny do Tadeusza Lorka.
Tegoroczne Dni Czchowa przeszły do lamusa historii, ale na tym imprezy plenerowe w gminie Czchów się nie kończą. Kolejne już w sierpniu, a ukoronowaniem cyklu będą zaplanowane na 24 sierpnia dożynki gminne.